Dzień dobry, witam wszystkich serdecznie. Dzisiaj mamy pierwsze spotkanie w ramach warsztatów plastycznych z akwareli realizowanych dla Domu Kultury trzy D, Trzy Przestrzenie Kultury Spółdzielni Mieszkaniowej Czechów, Zimo w mieście dwa tysiące dwudziesty pierwszy. No więc właśnie mamy zimę, mamy ferie, okres świąteczny, więc będziemy malować akwarelą obrazki o takiej tematyce świątecznej, zimowej. Dzisiaj zrobimy taką pracę na początek w akwareli, taką lżejszą, żeby zapoznać się z tą techniką, żeby zobaczyć, jak to, jak to właśnie działa, jakie powstają efekty. Trzeba będzie na początku przygotować sobie materiały, narzędzia i od tego właśnie zacznę dzisiejsze spotkanie. Więc tutaj widzicie, jest już przyklejona taśmą malarską kartka papieru akwarelowego, taki specjalny papier do akwareli. Można kupić w sklepie plastycznym. Mam tutaj farby akwarelowe, różne kolory. Ja akurat posiadam takie duże opakowanie, ale może być i dwanaście kolorów yy, też wystarczająco. Paleta plastikowa, yy, płaska. Yy, jeżeli nie ma takiej palety plastikowej, to można yy, też yy, użyć talerz yy, biały z porcelany, yy, woda w słoiczku, yy, papier, ręcznik papierowy, żeby odsączać wodę z pędzla. No i oczywiście pędzle różnej wielkości, taki większy, dwa średnie i bardzo cieniutki do grafiki. No więc właśnie wszystko mamy. Pa- papier akwarelowy, kartkę trzeba przykleić do stołu. Można użyć też podkładki albo mm, z pleksy, albo kawałek szkła i przykleić do, właśnie do tego podkładu taśmą papierową malarską. No i zaczynamy nasze, nasze malowanie. Na początku bierzemy większy pędzel i delikatnie moczymy kartkę do połowy.
Jeszcze troszeczkę. Dobrze. I od razu nie zaczynamy malować. Dwie, trzy minuty zaczekamy, żeby papier wchłonął wodę, żeby troszeczkę ta woda zeszła z powierzchni. I teraz sobie przygotuję kolory. Do każdego koloru trzeba dodać kilka kropelek wody, rozmoczyć. I jak to zrobimy, to od razu na palecie sobie z boku tutaj można przygotować kolory, którymi będziemy malować. Trochę zieleni. Dobrze, mamy kolory tutaj przygotowane na palecie, więc robimy delikatny podkład na naszej kartce. Jak papier jest y, mokry, delikatnie, taki wilgotny, to ładne tworzą się efekty. Ten kolor akwarela się rozpływa. I właśnie o to chodzi w tej technice, żeby to płynęło, żeby kolor z kolorem się łączył. Pójdziemy w takie szarości też, fiolety.
Jak więcej wody dodamy, to wtedy nam to ładnie popłynie i nie będzie takich ostrych konturów, plam. Zostawiamy trochę białej kartki, ponieważ w akwareli nie mamy białej farby, tak jak na przykład w akrylu czy w olejnych farbach, więc yy, biel kartki, biała kartka to jest yy, nasze światło, które trzeba tak w trakcie malowanie, malowania yy, trzymać to, dbać o to, żeby yy, to światło yy, zostało na koniec naszej pracy. Tu jeszcze troszeczkę przyciemnię. Dobrze, teraz zmieniamy pędzel na mniejszy. Ja nawet nie robiłem rysunku ołówkiem, szkicu, tylko maluję pędzlem.
Też tu brązów dodamy do zieleni, żeby ta zieleń nie była taka mocna. Mhm. Teraz zmieniam znowu pędzel na czwórkę. Wcześniej była szóstka, ósemka nawet. Czyli teraz czwóreczka i malujemy dalej. Kiedy malujemy takim mniejszym pędzelkiem, to ładna grafika nam wychodzi, kreska. Gdzieś trochę kontrastu trzeba dodać.
Trzeba też pamiętać, że jak wyschnie akwarela, to trochę robi się jaśniejsza. Traci tą swoją taką um, intensywność. Zobaczcie, jaki tutaj ładny też efekt powstał na kartce. I teraz takim na koniec bardzo cieniutkim pędzlem kilka kreseczek takich na wykończenie już. Jeszcze jak malujemy akwarelą, to możemy korzystać ze szpachelki, taka metalowa, i na przykład gdzieś sobie wydrapywać ten kolor. Też tworzymy dodatkową grafikę, rysunek.
Tak, odkładamy szpachelkę. Wracamy do pędzelka takiego najmniejszego. I jeszcze troszeczkę grafiki. Trochę czerwonego koloru dodamy. Dobrze. No i mamy taką świeczkę świąteczną, bożonarodzeniową. Więc bardzo ważne jest zaczynać y, odważnie też, nie bać się tej akwareli. Y, szerokim pędzlem robić podkład, y, wzmacniać później y, te kolory, nabierać kontrastu. Y, grafika jest bardzo ważna. Tutaj widzicie takim cieniutkim pędzelkiem y, sporo kresek dorzuciłem na koniec. Co ważne, na koniec taką grafikę robimy, szczegóły. Szpachelkę miałem, żeby wydrapać gdzieś kolor, gdzieś pociągnąć szpachelką. No i nie bać się, że gdzieś ten kolor popłynie, że może gdzieś nam ucieknie, ale właśnie te efekty takie są niespodziewane, są najbardziej, najbardziej fan, fajne i, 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 i cenne w, w, w akwareli. Więc y, dziękuję wszystkim za wspólną pracę, za malowanie i do zobaczenia na kolejnych y, zajęciach.